Cześć, ja nazywam się Kinga i witam Was na kanale Czwarty Bieg w Szpilkach. Do osób nowych, będących tutaj pierwszy raz, zachęcam do subskrypcji kanału. Na dole znajdziecie przycisk, yy, zaznaczcie dzwoneczek, żeby przyszłe wideo nie uciekło Wam. Zachęcam Was też do obejrzenia innych moich yy, filmików. Do osób, które są tu ze mną już dość długo, jestem już w garażu, musiałam go troszeczkę odgracić, uprzątnąć, żeby mm, fajnie wyglądało to, żeby było tu czysto, żeby te filmiki fajnie wyglądały właśnie. Jestem już, będę mogła Wam pokazać na pewno więcej rzeczy i pierwszą z tych rzeczy właśnie jest powłoka, niewidzialna wycieraczka od firmy Soft dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to powłoka do lusterek i do kamer cofania. Taki mały zawadiaka, mogę tak nazwać. Bardzo ciekawy produkt. Ja lubię takie produkty, bo one polepszają nasze bezpieczeństwo na drogach. Co będzie nam potrzebne do aplikacji tej powłoki? Na pewno wymyte lusterko, wymyte auto, na pewno oczyszczone bardzo dobrze. Ja jeszcze użyję sobie tutaj I P Y pięćdziesiąt rozrobionej, żeby odtłuścić powierzchnię lusterka. Taśma do zabezpieczenia naokoło tej powierzchni plastikowej przy lusterku, żeby ta powłoka nam nie, nie naszła na to, nie naszła na ten plastik. Mikrofibra do polerowania, taka bardzo delikatna właśnie, żeby przecierać to lusterko i no, nie porysować go dodatkowo. Zachęcam do oglądania filmiku.
A teraz podsumowanie. Aplikację produktu robiłam siedemnastego grudnia, dzisiaj mamy pierwszego stycznia. Temperatura wahała się od minus dziesięciu do plus dziesięciu. Dzisiaj mieliśmy lekki deszczyk, co widać na aucie. Mogłam zaobserwować sobie tą powłokę rzeczywiście w różnych skrajnych, powiedzmy, warunkach. Ja nie jestem jakoś zachwycona, od razu to mówię, podkreślam, no bo ten produkt nie działa, nie jest jakiś magiczny, nie zrzuca nam całkowicie wody z lusterka, ta woda jednak zostaje. Coś jest na tym lusterku, ale to nie jest tak, jak pokazuje nam producent na opakowaniu produktu. Czy warto kupić ten produkt, to już sami sobie odpowiedzcie na to pytanie. Jeżeli Wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę. Macie jakieś pytania, zostawcie komentarz. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!